Zabiłem. Dawaj. Dawaj.
Nie ma chyba, nie ma. Jest, jest!
Jest tu ktoś. Jest po prawej, po prawej.
Kurwa, w to samo wszedłem co ty. Bob, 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 Bob nas uratuje chyba.
Bob go ma? Ratujecie?
Nie wiem. Cztery metry jest, dwa metry.
Bob. Bob, help me. Bobo, please.
Powiedz coś na W.
Bobo.
Nie słychać cię.
Oh shit, sorry.
De dedliśmy wszyscy chyba. Ta.
Tak, on tam dalej był.
I też, i też chyba on zrobił to co my, Bob.
No.
Ale, ale jesteśmy idiotami.
No bo oni wszyscy.